Cześć, dzisiaj materiał ciekawostkowy, ponieważ nie jest to full electric, ale hybryda typu plug-in, na którą prezentację zostaliśmy zaproszeni, czyli Geely Starray EM-i, czyli samochód, który ma potencjalnie rywalizować w segmencie C-SUV, czyli jednym z popularniejszych w Polsce. Samochód wygląda ciekawie, w szczególności w tym zielonym kolorze, który ładnie mieni się w dzisiejszej pięknej pogodzie, mimo tego, że jest strasznie zimno dzisiaj niestety, tutaj na torze jest około 3 stopni. Ale tak, przede wszystkim tutaj mamy górny pas, czyli światło do jazdy dziennej. Tutaj mamy rozdzielone taką listwą, która nie jest LEDowa z tego co widzę. Tutaj mamy światła główne do jazdy mijania i drogowe. No i klasycznie znaczek. Znaczek Geely, który tutaj mamy, oraz kamerkę przednią, która raczej będzie się dosyć mocno brudzić, biorąc pod uwagę jej umieszczenie. Poza tym kilka srebrnych wstawek tutaj w zderzaku, tu, tu. Tutaj też mamy czarne wstawki, więc takie ładne połączenie ogólnie w tym samochodzie jest. A jeżeli chodzi o przód, lepiej to widać też w srebrnym egzemplarzu, gdzie nie widać do końca tych listew srebrnych, które są tu i tu, aczkolwiek widzimy, jak ten kolor jest tutaj i te wszystkie połączenia zrobione. Ale wracając do samego samochodu, do nowego Geely, no to z tyłu bardzo podobny do wersji elektrycznej EX5, więc może małe różnice w samej pasie tylnym, jeżeli chodzi o reflektory, aczkolwiek cała bryła dosyć podobna i wyglądająca po prostu całkiem dobrze. Ponadto, co tutaj mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o bagażnik, to bagażnik ma coś, czego niestety EX5 nie mało, czyli patrzcie, jest roletka, czyli można by powiedzieć, że coś posłuchali, sam brand posłuchał i zrobili tutaj tą roletkę, która jest bardzo przydatna, aczkolwiek same plastiki tutaj, no to jest twardy plastik, który jest łatwy do porysowania. Pod podłogą znalazła się jeszcze dodatkowa przestrzeń, całkiem spora, tak na dobrą sprawę, jakbyśmy ją zagospodarowali. Nie tak jest duża jak w EX5, gdzie była po prostu duża jeszcze kieszeń pod spodem, aczkolwiek całkiem kształtny, pojemny, prawie bez progu, więc to też jest taki element, łatwość pakowania.
No i tak wygląda bagażnik nowego Geely Starray. A teraz wnętrze. Wejdźmy do środka. Tutaj trochę déjà vu, ponieważ EX5 ma bardzo podobne wnętrze. Tutaj ten jest case, że mamy akurat w tym egzemplarzu brązowe fotele, które całkiem nieźle wyglądają. Czy ja lubię tego typu połączenia? Zostawiam Wam opinię, czy Wam się podoba, czy nie. To jest wersja bogatsza, ponieważ mamy też Flame Sound, czyli topowe nagłośnienie w przypadku Geely. Mamy też head-upa, mamy wyświetlacz przed nami, gdzie możemy zobaczyć 75 km na prądzie, 694 km na benzynie, na jakichś 85-90% zatankowania, a więc zasięg łączny pewnie będzie około 900 km w tym przypadku. Co mogę więcej powiedzieć, to przede wszystkim fakt, że sam ekran centralny to jest dokładnie ten sam system, który znamy z EX5. Tak samo tutaj mamy ładowarkę indukcyjną po jednej stronie, tutaj drugie to jest po prostu kieszeń, aczkolwiek żadnego chłodzenia nie widzę. Dodatkowo tutaj mamy system sterowania, gdzie możemy sobie ustawić wszystkie elementy. Między innymi z tego, co zakładam, można też zaprogramować to pokrętło i na przykład różnego typu rzeczy sobie ustawić. Mamy też szyberdach w tym przypadku, bo to jest, tak jak powiedziałem, wersja bogatsza, która się właśnie tym wyróżnia, że ma ten element i mocniejsze nagłośnienie. No i samo wykończenie. Tutaj pod względem materiałów naprawdę nie można się do niczego przyczepić, są one dobrej jakości. Wszystko tutaj mamy miękkie, tu mamy miękko, tutaj mamy ładnie zaprojektowany głośnik, dopiero tutaj mamy twardy plastik. A jak to wygląda z tyłu? Z tyłu wygląda to podobnie jak z przodu. Miejsca jest sporo, pod nogami jest naprawdę sporo miejsca. Tutaj zobaczcie na same nogi też jest dosyć dużo miejsca, tutaj w szczególności na kolana, więc z tyłu siedzi się wygodnie. Możemy regulować też oparcie, kąt oparcia fotela. No i mamy też oczywiście podgrzewanie, gdybyśmy potrzebowali, w dwustopniowe na skrajnych siedziskach, USB-C, USB zwykłe. Nie wiem, dlaczego jeszcze tutaj mamy USB zwykłe, no aczkolwiek tak zrobili. A tu materiał, czy fotel i materiały na z tyłu bardzo miękkie, miłe w dotyku. Jest naprawdę pozytywnie pod tym względem. Dla porównania zobaczcie, jak wygląda wnętrze czarne. Tutaj mamy czarną tapicerkę i tak de facto tym przede wszystkim ten samochód się różni, że tutaj mamy w pełni czarne wykończenie tego samochodu.
To jeszcze kilka ciekawostek, jeżeli chodzi o nową hybrydę od Geely. Przede wszystkim łączna moc to jest 193 kW, z czego 160 generuje silnik elektryczny, a 73 kW generuje jednostka spalinowa. Jednostka spalinowa czterocylindrowa, ich 1,5 litra pojemności, 263 Nm momentu obrotowego łącznie. Wszystko przenoszone na przednie koła i to jest system Super Hybrid, który znamy ogólnie z samochodów z Chin, czyli tak zwane inteligentne połączenie dwóch rodzajów silników. Jeżeli chodzi o baterię w tym samochodzie, to mamy baterię 18,4 kWh, więc nie za dużo, aczkolwiek według WLTP może pozwolić na przejechanie 83 km. I teraz ładowanie. Ładowanie może się odbywać po złączu DC, ale tutaj uwaga, tylko do 30 kW mocy. A jeżeli w przypadku AC ta informacja nie została do końca powiedziana jasno, aczkolwiek obstawiam, że to będzie między 6,6 a 11 kW, raczej skłaniałem się ku tej pierwszej wartości. Co ważne, 6,6 kW możemy wyciągać z tego samochodu dzięki technologii Vehicle to Load, a z tego, co już udało nam się sprawdzić w przypadku Vehicle to Home, jakże dobrze działa w przypadku EX5, to obstawiam, że i tutaj ten system by zadziałał. Geely Starray jest dostępny w dwóch wersjach wyposażenia, Pro oraz Max, czego tańsza startuje od 149 900 zł, a ta bogatsza, która ma m.in. lepsze audio, też ma koniakowe wnętrze oraz szyberdach, startuje od 166 900 zł.